Witam, Adam Kopeć, miłośnik Excela z portalu Excel i Adam. Kontynuacja pytania od widzów 117. Jak znaleźć elementy z listy A, które zawierają elementy z listy B? Pod filmem, tak widzowie 117, pod pytaniem 117, Bill Szyszkowski zamieścił komentarz, dzięki któremu wiem, jak już napisać tą formułę w jednej kolumnie, tak bez kolumny pomocniczej. I jak można to zrobić? Tak, zaczniemy od obliczenia tych ilości elementów, które spełniają ten nasz warunek, a później napiszemy tak dalej, kontynuujemy formułę. I jak ja próbowałem, właśnie zacznijmy od tego, tak, od tego samego środka, jak ja próbowałem, to szukałem za pomocą funkcji ZNAJDŹ, ewentualnie szukaj tekst, tak, czy dane elementy zawierają się w innych elementach. Tak, szukaj tekst zwraca uwagę na wielkość liter, tak, a ZNAJDŹ nie zwraca. Tak, funkcja ZNAJDŹ nie zwraca uwagi na wielkość liter. Ja będę korzystał z funkcji ZNAJDŹ, bo ona jest po prostu krótsza w tym momencie. No i w moim przykładzie nie ma znaczenia, z której funkcji skorzystam. Ja szukałem sobie, tak, zaznaczałem sobie, jak testowałem, próbowałem znaleźć rozwiązania, tak, jak szukałem rozwiązania, to zaznaczałem sobie elementy z listy B, tak, blokowałem bezwzględnie, żeby się nie ruszały, średnik i patrzyłem, czy tak są na liście A, czyli zaznaczałem sobie listę A, F4 też blokowałem i jak podglądałem wynik F9, to miałem tak jedną listę. No, przy takich właśnie sytuacjach, kiedy mamy tę listę tak w tej samej orientacji, tak, czyli tutaj w pionie tak się rozciągają, to wtedy tak przyrównywane są elementy na tym samym poziomie do siebie. Dlatego później tak już pojawiają się błędy ND w porównaniu tutaj do błędów argumentu. A nam chodzi o to, żeby właśnie uzyskać taki wynik, jak tutaj się przedstawia pod spodem, tak, czyli dla każdej operacji, tak, chcemy uzyskać odpowiedź, tak, czy Ewa tu się znajduje, ale też pytanie, czy Stefan się znajduje, ewentualnie, a później to potrzebujemy połączyć. Więc jak uzyskać najpierw taką tablicę, tu też tak korzystamy z funkcji ZNAJDŹ, tak, czyli po prostu porównujemy te wartości, czy są. Tak, tutaj Stefan się pojawia, tu jest Stefan na siódmej pozycji, a tu nie ma Ewy, tak, zdecydowanie. Więc jak taki efekt uzyskać w funkcji ZNAJDŹ, ewentualnie szukaj wyniku? Musimy zmienić orientację listy, jednej z list, no najczęściej tutaj B, czyli Ctrl C i po prostu sobie tak zrobić transpozycję. Tylko że w większości sytuacji tak listy nam wygodniej jest mieć od góry do dołu, więc nie robimy tej transpozycji ręcznie, tylko będziemy ją robić w funkcji, tak, korzystając z funkcji transponuj, czyli nasz zakres listy B wstawiamy do funkcji transponuj. I teraz tak w środku funkcji ZNAJDŹ one mają inną orientację, tak? Tu lista B ma orientację poziomą, lista A orientację pionową. I dzięki temu tak naszym wynikiem jest taka Matryca, macierz czy też tabela, patrząc na to bardziej Excelowo. I teraz właśnie wynikiem jest ta macierz, tak, ta tablica, którą widać tu pod spodem, czyli odpowiednio po wierszach. Tak, mamy jedynkę, błąd argumentu, jedynkę, błąd argumentu. Czyli tak, tu znaleźliśmy te jedynki, to znaleźliśmy Ewę. No później już właśnie nic nie znajdowaliśmy, o tu znaleźliśmy, o tak, Stefana. I tutaj ta siódemka znaleźliśmy Stefana. Tak, średnik oznacza nowy wiersz, backslash oznacza nową kolumnę w tym zapisie tablic, czyli Ctrl Z, cofamy się z tego, czyli mamy taką tablicę. Jak mamy taką tablicę, to możemy policzyć ilość tych wszystkich tak występujących elementów. I tak tu obok jest prostszy sposób, jeśli byśmy chcieli tylko znaleźć tak tą ilość elementów, które spełniają warunki. Ale my tutaj budujemy już rozwiązanie pod to, żeby tutaj wybierać poszczególne elementy. Dlatego te nasze wyniki przede wszystkim tak musimy pozbyć się błędów. Najprościej za pomocą funkcji jeżeli błąd, czyli średnik 0, tak, czyli nasza tablica się upraszcza. Mamy liczby i sporo zer, tam gdzie nie zostało nic znalezione. Tylko tak nie możemy mieć dwóch kolumn, tak przy naszym późniejszym rozwiązaniu, bo to się komplikuje sprawę. Dlatego tutaj korzystamy z funkcji macierz iloczynów, żeby tutaj tak, z tej tabeli dwukolumnowej uzyskać tabelę jednokolumnową, czyli wynik, podsumowanie naszych obliczeń, czyli tutaj po prostu jakbyśmy mieli jedynkę, jedynkę, tu z założenia 0, tak jedynkę znowu i siódemkę, tak? Czyli ignorując błędy, czy zamiast błędów podstawiając 0 i sumę z tych poszczególnych wierszy. I potrzebna do tego nam funkcja macierz, tak, na pewno za pomocą funkcji macierz możemy to zrobić. Tak, w poradzie 102 dokładnie tłumaczę, jak korzystać z funkcji macierz iloczynów, jak się mnożą macierze. Więc dalej, czyli mamy naszą pierwszą tablicę, tak, z tymi zerami i liczbami, jak był element znaleziony, i potrzebujemy ją przemnożyć przez macierz, która ma w sobie same jedynki, tak, ma jedną kolumnę i tyle elementów, ile jest na liście B. No i jednym ze prostszych sposobów na uzyskanie tego jest tutaj zaznaczenie sobie wierszy z tym zakresie i podciągnięcie do potęgi 0. No i wtedy nasza tutaj wartość liczbowa, tablica 2 w 9 to jest po prostu jedynki, tyle jedynek, ile mamy wierszy w danym. Czyli jeszcze raz, tak, nasza druga tablica to jest po prostu kolumna samych jedynek. Tak, jeden ze sposobów na stworzenie takiej tablicy Mamy, tak? Wcześniejsza nasza tablica, tak, to była ilość kolumn, tak, ile było naszych elementów na liście B, no i tak odpowiednio przemnożone dzięki temu, tak, ważny wynik macierzy to jest właśnie podsumowanie tych wartości, czyli Ctrl Z, zatwierdzę. Jak tutaj wynik nieprawidłowy, jeśli chodzi o nasze działanie, ale najważniejsze, tak, czyli tutaj jedynka, tutaj jedynka, tutaj 0, tak, podsumowanie i tutaj jedynka, siódemka i 0, czyli mamy po prostu podsumowanie wierszy razem w postaci pojedynczej kolumny, tak? I teraz, tak jak mamy właśnie ten wynik, no to interesują nas wartości większe od zera, tak? Musimy sumować, ile razy występują wartości większe od zera. No to patrzymy, większe od zera, czyli będziemy mieli teraz tablicę prawd i fałszy. No i musimy sumować prawdy. No to będzie po prostu funkcja suma. Tu musimy pamiętać o kolejności, czyli musimy naszą tablicę prawd i fałszy, czyli naszą funkcję macierz większe od zera, wstawić w nawiasy i tutaj na przykład dodać 0, tak? I wtedy nasze prawdy i fałsze zamieniają się na 0 i jedynki. O, dobrze, jest, tutaj mamy, zaznaczamy, tak, jedynki i 0. No i teraz wystarczy Ctrl Shift Enter, tak, bo to jest formuła tablicowa i mamy wynik, tak, ile elementów spełnia to działanie. Tak jak już mówiłem, tak, jest prostszy sposób na podsumowanie tej liczby, tak, prostszą formułkę znalazłem, ale my i tak części tej formuły, o, tu od macierzy do, tak, do znaku większy niż potrzebujemy przy wybieraniu tych wartości. Czyli ten fragment możemy sobie skopiować. Tak, tutaj znowu zatwierdzić Ctrl Shift Enter i wstawiamy, tak rozpoczynamy sobie od tego, czyli tutaj mamy po prostu nasz wynik 1, 1, 0, 1, 7, 0. Podsumowanie tych wyników. I co w tym jest? Tak, każda wartość liczbowa większa od zera to jest wiersz, który nas interesuje. I z tego wiersza chcielibyśmy wyciągnąć informację. Tak? I podobnie tak jak było w kolumnie pomocniczej, to co symulowałem w pomocniczej, zamiast takiej tablicy, tak, wartości liczbowych i zer, chcemy mieć numery wierszy tam, gdzie faktycznie jest spełniony ten warunek, który nas interesuje, i fałsz, gdzie nas nie interesuje. Czyli wykorzystujemy funkcję jeżeli. Tak, nasz wynik macierzy, nasza macierz, czyli tutaj tak naprawdę lista, bo jedna kolumna tylko, zwraca wartości odpowiednio. Teraz musimy je ponumerować. Czyli wiersz, o, tutaj z całej naszej listy A, blokujemy sobie bezwzględnie F4, żeby się nie ruszało. I tak jak już wspominałem, możemy sobie troszeczkę skrócić ten standardowy zapis, odejmując tutaj wiersz nagłówka, tak, bo potrzebujemy numerować elementy, tak, nie według arkusza, tylko według listy, czyli tutaj byłby 1, 2, 3, a tak, a nie 2, 3. Więc jak sobie tu odejmiemy wiersz nagłówka naszej listy, tak, blokujemy bezwzględnie, to tak, nasze tutaj odwołanie wartości, jeżeli prawda, no to są po kolei liczby 1, 2, 3. Tylko oczywiście nie zawsze je wybieramy, bo czasami mamy 0, I w miejsce zera, ponieważ nie podaliśmy trzeciego argumentu funkcji jeżeli, Excel nam podstawia fałsze. I to jest super sytuacja dla nas, bo nas interesują tylko liczby. I funkcja, z której będziemy sobie tutaj korzystać, MIN.K, tak żeby wyciągać kolejne numery wierszy, ignoruje fałsze, czyli mamy MIN.K, mamy całą tą tablicę i teraz tylko K, czyli najprościej funkcja ile wierszy, tak żeby były kolejne wartości coraz większe, coraz większe. Ile wierszy i sobie liczymy tutaj od komórki E2 do komórki E2, tylko musimy pamiętać sobie zablokować ten zakres z jednej strony bezwzględnie, żeby się odpowiednio rozrastał, tak jak będziemy tutaj przyciągać formułę w dół. I tu mamy, o, zamykamy, zatwierdzamy Ctrl Shift Enter, tak jak sobie mamy przeciągane w dół, to mamy poszczególne numery, tak, z wierszy, które nas interesują. Tutaj 1, 2, 3, tak, trójki nie ma, czwórka, piątka i dalej nie ma informacji, dalej są błędy. Tak, a jak mamy już wiersze, z których chcemy wyciągnąć informację, tak, wystarczy to wstawić do funkcji indeks, czyli mamy znowu tablicę naszej listy A, średnik i numer wiersza. Tak, cała tutaj formuła to jest, żeby zwrócić ten numer wiersza. Zamykamy, Ctrl Shift Enter, o, nie może być Ctrl Shift Enter, Ctrl, za duży zakres sobie zaznaczyłem, dobrze, Ctrl C, skopiuję sobie, tak, nie może być tak, formuła tablicowa, żebyśmy mieli poprawny wynik, musimy tutaj Ctrl Shift Enter zatwierdzić na jednej komórce i dopiero ją sobie przeciągnąć w dół, żeby nam prawidłowe wyniki, takie jak chcemy, zwracała. Tak, i mamy te wyniki i standardowy już proces. I ponieważ tak tutaj się pojawiają błędy, możemy jeszcze raz, tak, ponieważ obliczyliśmy sobie tutaj obok, tak, liczbę wierszy, tak, które spełniają te wyniki, to tutaj nie chcemy tego błędu liczba, chcemy mieć po prostu puste komórki, czyli jeszcze raz na sam początek funkcja jeżeli i tu możemy sobie właśnie z argument k funkcji MIN.K skopiować, tak, jeśli nasze to k jest większe od wartości z komórki u mnie G2, tak bezwzględnie blokujemy, to wtedy pusty ciąg znaków średnik. W przeciwnym wypadku tak zwracać tą funkcję z k. Zamykamy nawias czarny, więc wszystko powinno być ok. Ctrl Shift Enter, tak, na pojedynczej komórki i dopiero kopiujemy w dół. Nie ma błędów. Poprawne wartości są zwracane. Jeśli chcesz pobrać fragment mojej książki, wejdź na stronę www.exceliadam.pl/książka bez polskich znaków.